Jak wskazuje wykładnia językowa, pod słowami komu i słowem osoba kryje się co najwyżej wskazanie imienia i nazwiska danego człowieka. Brak jest natomiast podstawy prawnej dla stanowiska oskarżyciela publicznego, jakoby poprzez znamię ustawowe komu można by rozumieć także inne dane osoby, takie jak adres, data i miejsce urodzenia i tym podobne. Ale to syf! Cześć kochani, dawno mnie nie było, więc lecimy z przeglądem nieco absurdalnych newsów motoryzacyjnych. Oczywiście na wstępie serdeczne dzięki firmie PRODIG-TECH, czyli partnerowi kanału, producentowi polskich mierników grubości lakieru, i jedziemy z tematami. Jak chcecie posłuchać tylko o sposobie Emila na fotki z G I T D i policji, to na dole jest spis treści i mniej więcej przewincie się do połowy odcinka i potem już będzie tylko o tym. A na razie mam dla Was parę nowych informacji o Izerze. W marcu pojawiło się sprawozdanie finansowe spółki Elektromobility Poland, czyli właściciela marki Izera, i według najnowszych dostępnych danych za ubiegły rok spółka wygenerowała stratę w wysokości czternastu milionów złotych, co oczywiście raczej nie powinno nikogo dziwić, no bo dopóki nie produkuje samochodów, to na nich nie zarabia. Co ciekawe, ostatnio pojawiła się też odpowiedź na poselską interpelację dwójki posłów Koalicji Obywatelskiej w sprawie Izery właśnie. Podpisał się pod nią pan Jarosław Wenderlich, podsekretarz stanu w K P R M, czyli Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, i z tej y, odpowiedzi dowiedzieliśmy się, że Izera zatrudnia w różnych formach, czyli również współpracuje y, z około dziewięćdziesięcioma osobami aktualnie. Natomiast ze sprawozdania finansowego dowiadujemy się, że na pensje w ubiegłym roku wydano jeden przecinek siedem miliona złotych. To jest oczywiście absurdalne, bo w przeliczeniu na głowę daje to mniej więcej tysiąc niespełna dziewięćset złotych, co oznacza, że w spółkach Skarbu Państwa zarabia się połowę średniej krajowej. Tutaj odpowiedzią jest punkt nazwany w sprawozdaniu finansowym jako usługi obce, na które Izera w ubiegłym roku, czy Elektromobility Poland w zasadzie w ubiegłym roku wydała piętnaście i pół miliona złotych. No i jak sobie dodamy te piętnaście i pół do jeden przecinek siedem i podzielimy przez dziewięćdziesięciu pracowników, to wychodzi już nie tysiąc osiemset na głowę, tylko jakieś dziewiętnaście tysięcy złotych. No i y, szczerze mówiąc, to tak właśnie się zarabia, jeżeli jest się inżynierem y, projektującym różne podzespoły w branży motoryzacyjnej, więc to jest raz. Ze sprawozdania finansowego można się też dowiedzieć, że w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego drugim z budżetu państwa dokapitalizowano Elektromobility Poland kwotą pięćset milionów złotych, ale to też nie jest żadna nowość. Ja przypominam, że wstępnie ten projekt był wyceniany na cztery miliardy. No a przy obecnej inflacji mówi się już raczej o sześciu i teraz według najnowszych danych y, realna sprzedaż Izery ma się zacząć mniej więcej w dwa tysiące dwudziestym piątym w połowie roku. I tak, jeszcze raz podkreślę, że ja w Izerę wierzę, a przynajmniej w to, że samochód fizycznie powstanie, natomiast w przyszłość Izery wierzę średnio. Ja nie chcę tutaj już kolejny raz o tym mówić, ale wydaje mi się jednak, że będzie dokładnie tak jak z F S O, po prostu gdy nagle się okaże, że po trzech czy czterech, a może nawet pięciu latach funkcjonowania, no sprzedaż stu pięćdziesięciu tysięcy pojazdów rocznie jest nierealna, trzeba będzie komuś sprzedać fabrykę, wtedy wjadą cali na biało Chińczycy, którzy przejmą ją za gwarancję zatrudnienia i od tyłu, w sensie od strony Polski, wjadą sobie ze swoją marką na rynki Unii Europejskiej. A jak już kupicie swoją wymarzoną Izerę, to trzeba ją będzie ubezpieczyć i tu jest oczywiście miejsce dla partnera odcinka mubi kropka p l. Zrobiłem sobie taką kalkulację. No dobra, dla Izery nie zrobiłem sobie takiej kalkulacji, ale zrobiłem na przykład dla siedemnastoletniego Audi A cztery, bo takie jest chyba w tej chwili najpopularniejsze auto premium w Polsce i wynika z niej, że ubezpieczenie takiego samochodu to jest między pięćset pięćdziesiąt a pięćset siedemdziesiąt złotych rocznie, jeżeli macie tak jak ja wszystkie zniżki, minus legendarne sto pięćdziesiąt zeta cashbacku. No i przypominam oczywiście, że jeżeli ubezpieczycie swój samochód w Mubi, to dostajecie też od Mubi i ode mnie swój osobisty link. Jeżeli wyślecie go komuś i ktoś ubezpieczy pojazd przez ten link, to dodatkowo dostajecie jeszcze pięć dych od każdej zawartej w ten sposób polisy do kwoty dwóch tysięcy złotych, więc można sobie dorobić. Ja przypominam, że dzięki Mubi wyłączam Wam w tym filmie reklamy śródfilmowe, więc myślę, że to się po prostu lepiej ogląda. Słuchajcie, ostatnio było dużo o fotoradarach i o tym, czego te nowe nie potrafią, a tak już jest, że jeżeli mówimy o fotoradarach, to moje pierwsze skojarzenie to Emil, łowca fotoradarów, którego myślę nie muszę nikomu przedstawiać. Ja w ogóle chciałem Was uświadomić, bo sam tak naprawdę dopiero ostatnio zdałem sobie z tego sprawę, że jakby zrobić taki ranking najbardziej zasłużonych dla kierowców osób w tym kraju, To żadni tam ministrowie infrastruktury, ale właśnie Emil zdecydowanie powinien być na pudle, bo y, dzięki staraniom takich osób jak Emil, a nie ukrywajmy, wśród osób takich jak Emil najważniejszy jest Emil, od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku straże miejskie nie mogą już polować na kierowców z krzaków fotoradarami, bo po prostu zabroniono im posługiwać się tymi urządzeniami. I teraz, jak zdacie sobie sprawę, że rocznie na mandatach wystawianych właśnie przez straże miejskie gminy zarabiały między dwieście pięćdziesiąt a trzysta milionów złotych, to się okaże, że do dziś dnia dzięki Emilowi w kieszeni kierowców zostało, lekko licząc, dwa miliardy złotych. Ale mówiąc o Emilu, chciałem wam pokazać pisma, jakie wymienia między innymi z G I T D, czyli Głównym Inspektoratem Transportu Drogowego. Poczekajcie, gdzieś tu jakieś chyba mam. To nie jest to. To też nie to. Yy... No trudno, zrobię wam przebitkę, bo na przykład pismo, jakie Emil wysłał kiedyś do G I T D, wygląda tak. Yy. I żeby było śmieszniej, ono zostało uznane, bo faktycznie forma może nie każdemu imponować, ale nie ma określonej przepisami formy korespondencji, a skoro znajduje się na niej treść, znajduje się na niej adresat, numer sprawy i tak dalej, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tego typu wymiana treści między urzędami a obywatelami zachodziła. A mówiąc o treści, a nie formie, chciałem wam przeczytać część uzasadnienia postanowienia sądu, które dostałem oczywiście od Emila, dotyczącego artykułu siedemdziesiąt osiem punkt czwarty Prawa o ruchu drogowym. To jest ten artykuł, który obliguje nas, żebyśmy wskazali, komu powierzyliśmy swój pojazd. Emil ma za sobą kilka takich spraw, ale dwie łączy bardzo czytelne i jasne podejście sądu do artykułu siedemdziesiąt osiem punkt czwarty Prawa o ruchu drogowym, bo w jednej sprawie zapadł wyrok uniewinniający, a w drugiej w ogóle tak naprawdę nie było sprawy, bo zakończyło się to wszystko na postanowieniu. No i sąd nie podjął dalszych działań, bo nie doszukał się znamion wykroczenia. Krótki rys historyczny. Komenda Miejska Policji w Zielonej Górze skierowała do tutejszego sądu wniosek o ukaranie przeciwko Emilowi, któremu zarzucała popełnienie wyżej opisanego wykroczenia z artykułu dziewięćdziesiąt sześć paragraf trzy kodeksu wykroczeń. Chodziło o to, że ktoś zrobił zdjęcie należącego do Emila samochodu, który stał na światłach akurat na buspasie, a że był to chyba Volkswagen Up, no to nie wyglądał na autobus.
No i Emil został wezwany, zdjęcie było zrobione od tyłu, żeby wskazać, kto tym pojazdem kierował. I teraz słuchajcie, bo będę cytował świeże, czyli z kwietnia tego roku postanowienie sądu w Zielonej Górze, który właśnie nie dopatrzył się znamion wykroczenia i nie wszczął postępowania przeciwko Emilowi, gdyż, bo, ponieważ, uwaga, Sąd Rejonowy w Zielonej Górze zauważył, co następuje. Stosownie do treści artykułu dziewięćdziesiąt sześć paragraf trzy kodeksu wykroczeń, karze grzywny podlega ten, kto wbrew obowiązkowi nie wskaże na żądanie uprawnionego organu, komu powierzył pojazd do kierowania lub używania w oznaczonym czasie. Przepis ten skorelowany jest z treścią artykułu siedemdziesiąt osiem ustęp cztery ustawy o prawo o ruchu drogowym, zgodnie z którym właściciel lub posiadacz pojazdu jest obowiązany wskazać na żądanie uprawnionego organu, komu powierzył pojazd do kierowania, bla, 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 bla. I teraz wykroczenie określone w artykule dziewięćdziesiąt sześć paragraf trzy może popełnić jedynie właściciel lub posiadacz pojazdu, zarówno poprzez działanie, i tutaj w nawiasie, czyli odmowę wskazania, komu udzielił pojazd, lub zaniechanie działania, czyli po prostu no, nie przyjdziecie na przesłuchanie, nie odpiszecie na pismo i tak dalej. Jak wskazuje wykładnia językowa, pod słowami komu i słowem osoba kryje się co najwyżej wskazanie imienia i nazwiska danego człowieka. Brak jest natomiast podstawy prawnej dla stanowiska oskarżyciela publicznego, jakoby poprzez znamię ustawowe komu można by rozumieć także inne dane osoby, takie jak adres, data i miejsce urodzenia i tym podobne. Teraz idziemy dalej. Wykładnia wyżej wymienionych przepisów wskazuje więc jednoznacznie, że na obwinionym nie ciążył obowiązek wskazania jakichkolwiek innych danych kierującego pojazdem, poza tymi, które obwiniony podał podczas przesłuchania czternastego listopada dwudziestego drugiego roku. Mam nadzieję, że Emil się tutaj na mnie nie obrazi, tak samo jak kierowca tego A P A, ale powiem wam w tajemnicy, że Emil wskazał jako kierowcę Volkswagena pana Mateusza Nowaka i coś mi mówi, że to może być szwagier Janka Kowalskiego. Policja nie mogła zaś żądać od obwinionego podania jeszcze innych danych kierowcy niż te, które wynikałyby z treści obowiązujących przepisów prawa. Zwracam uwagę, że taka wykładnia pojawiła się w dwóch sprawach. Jedna, która powiedziałem, skończyła się uniewinnieniem, a druga, która nawet się nie zaczęła. A to oznacza, że jak przychodzi do Was pisemko na przykład z G I T D, żeby wskazać, komu powierzyliście samochód, no to możecie się pobawić w szansę na sukces i podejść do tego w sposób obywatelski, poprosić o tą taką taśmę z linią melodyczną i wszystko pięknie wyśpiewać, że prowadziliście wy albo wasza żona.
Albo na Emila zażyczyć sobie taśmę dla profesjonalistów i wskazać po prostu, komu powierzyliście pojazd. Ja tak w ogóle się zastanawiałem, czy nie można by tego jakoś twórczo rozwinąć, bo u mnie pod domem stoi Opel Insignia. Ja nim chwilowo nie jeżdżę, bo po pierwsze nie mam czasu, po drugie mam kilka innych samochodów, po trzecie czasami dojeżdżają tu jeszcze jakieś auta testowe, no i generalnie te auto się marnuje. Ono wprawdzie ma pół miliona kilometrów przebiegu, ale jeszcze trochę pojeździ. Żal mi, żeby ona tak stała i gniła. Znaczy, przepraszam, Ople nie gniją, Ople się utylizują. Więc tak sobie pomyślałem, że może na zasadzie oświadczenia woli albo upoważnienia wysłałbym coś takiego do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów albo na przykład Ministerstwa Infrastruktury. Napisałbym tam, że jestem pod wrażeniem osiągnięć i chciałbym czynnie wspierać urzędników w walce o lepszą przyszłość, więc udostępniam panu premierowi, na przykład Mateuszowi Morawieckiemu, mój pojazd Opel Insignia. Oczywiście tam zobowiązuję się, że on będzie w pełni sprawny technicznie, że będzie miał przegląd i aktualne O C. No i napiszę, że tam dowód jest w samochodzie, kluczyki są tam odpowiednio schowane, nie wiem, może jakąś taką skrzyneczkę na płocie z kodem yy, zamontuję, żeby nikt mi nie wskazał, że ja tego samochodu nie pilnowałem czy nie zabezpieczyłem. Yy, I po prostu upoważniam premiera albo ministra Adamczyka do korzystania z tego samochodu w okresie od, niech to będzie pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. I już wysyłam to do K P R M, wysyłam to za potwierdzeniem odbioru na Chałubińskiego do Warszawy. No i jak potem przyjdzie do mnie jakieś wezwanie, gdzie G I T D będzie chciało wskazania, kto prowadził ten pojazd w danym czasie, no to powiem zgodnie z prawdą, że w zasadzie ja nim nie jeżdżę, ale upoważnienie ma moja żona, mój szwagier, mój teść, sąsiad, premier i minister infrastruktury. I okej, ja nie twierdzę, że to jest mądry pomysł, w końcu mój, no ale zobaczcie, yy, ostatecznie to nawet policja powinna być zadowolona, bo zobaczcie, dzisiaj wpada im taka fotka, gdzie nie widać kierowcy i oni biedni muszą teraz szukać jakiegoś Darka Nowaka, a gdyby Emil zawczasu wysłał na przykład takie upoważnienia do czterystu sześćdziesięciu biur poselskich, no to prosta sprawa, wystarczy wejść na stronę Sejmu, tam mają dane, ściągnąć tych wszystkich nierobów na przesłuchanie i ustalić, który aktualnie czy wówczas prowadził samochód. Łatwizna, prawda? Inna sprawa, że i tak coś mi mówi, że połowa by się zasłoniła immunitetem, a połowa stwierdziła, że to są podłe insynuacje, oni jechali trzeźwi, a cała sprawa ma podłoże polityczne.
Na dzisiaj tyle ode mnie. MotoPrawda w internecie. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Paweł Rygas.